Wojna pokoleń.
Witam Państwa, mam na imię Agata Łepecka, jestem dietetykiem oraz psychodietetykiem i tym razem chciałam Państwu opowiedzieć o naszych polskich superfoods. Superfoods to nic innego jak superżywność. Z pewnością wielu z nas słyszało takie nazwy jak chia, jagody goji albo na przykład spirulina, a nie każdy wie, że właśnie w Polsce mamy również tego typu superprodukty. No i tutaj właśnie sobie opowiemy. Zaczniemy może od takiego warzywa dosyć mocno znanego, mocno jesiennego, ale nie każdy wie, że jest ono takie super. A tym warzywem jest dynia. Tak, właśnie dynia, poczciwa dynia. Dynia zawiera właśnie mnóstwo składników wzmacniających odporność, działa antynowotworowo, powinna się szczególnie teraz w okresie jesiennym jak najczęściej pojawiać na naszym stole. I tutaj taka ciekawostka, że szklanka dyniowego puree, czyli takiej zmielonej dyni, takiego wnętrza dyni, dostarcza, uwaga, 10 mg witaminy C i pokrywa aż siedmiokrotnie dzienne zapotrzebowanie na witaminę A, czyli jest niesamowicie zdrowa na przykład na oczy. Jeżeli mamy problem ze słabym widzeniem, ciężko widzimy po zmroku, tutaj mamy również jakieś takie problemy skórne, to dynia załatwi nam sprawę, ponieważ zawiera mnóstwo witaminy A. Oprócz tego dynia zawiera mnóstwo błonnika, czyli aż 7 gramów na szklankę, mnóstwo karotenoidów, które nadają tutaj dyni ten piękny, pomarańczowy przeważnie kolor. I tutaj te substancje chronią nas przed chorobami serca, nowotworami, tak jak już wspomniałam, chorobami oczu. Dynia zawiera również magnez, który bardzo fajnie tutaj wpływa, przeciwdziała, niweluje skutki stresu. Również zawiera również wapń i potas. Z kolei pestki dyni są właśnie bardzo bogate w cynk. Cynk tutaj wzmacnia również naszą odporność. Dostarczają również substancji, które ograniczają wchłanianie cholesterolu z pożywienia. Sam cholesterol nie jest szkodliwy, natomiast jego nadmiar już jak najbardziej tak. No i teraz jak możemy spożytkować tę dynię, w jaki sposób możemy jeść tą dynię? No teraz mamy jesień, czyli jak najbardziej sezon dyniowy. Z dyni możemy zrobić zarówno dżemy, z dyni możemy zrobić curry, możemy zrobić przepyszną zupę dyniową, możemy zrobić ją z mlekiem, możemy zrobić placki, desery wszelkiego rodzaju, ciasteczka. Także tak naprawdę ogranicza nas tylko fantazję, w jaki sposób zjemy dynię, a również w takim najprostszym sposobem, który ja osobiście bardzo lubię i polecam, jest po prostu upieczenie dyni. Szczególnie do tego nadaje się odmiana Hokkaido. To są te małe, pomarańczowe, takie pękate dynie. One są lekko słodkie w smaku i po prostu je pieczemy, możemy polać oliwą i posypać rozmarynem. Wtedy będzie dynia tak troszeczkę bardziej na słono, ale możemy również posypać ją cynamonem i wtedy mamy taki bardziej deser na słodko.
Także jak najbardziej dynię tutaj polecamy i <laughs> jemy. Następnym tutaj takim superfoods naszym, które jest dosyć mocno niedoceniane, chociaż ostatnio już troszeczkę bardziej odkopane powiedzmy, jest jarmuż. To są takie zielone liście, troszeczkę przypominające w smaku kapustę. Zresztą jarmuż należy do rodziny kapustowatych. Natomiast kiedyś jarmuż był bardzo popularny w średniowiecznej Europie, troszeczkę później jego tutaj <laughs> sława przygasła. Natomiast jest to warzywo, które jest bardzo bogate w białko, błonnik, wapń, żelazo, fosfor, cynk, magnez, który, tak jak już mówiłam, wzmacnia odporność i przeciwdziała stresowi. Bardzo silne przeciwutleniacze, tutaj ma bardzo dużo chlorofilu, luteiny. Substancje te ograniczają tutaj szkodliwe związki uszkadzające nasze DNA oraz powodujące nowotwory, także jak najwięcej właśnie powinniśmy jeść tutaj tych przeciwutleniaczy, których właśnie bardzo, bardzo, bardzo dużo mamy w jarmuszu. No i tu taką ciekawostką również, że jarmuż zawiera mnóstwo witaminy C, ponieważ już szklanka jarmuszu zawiera 90% zapotrzebowania dziennego na witaminę C oraz 100, tak, dobrze Państwo słyszą, 100% dziennego zapotrzebowania na witaminę A. Zawiera również witaminę K, która jest bardzo tutaj nam potrzebna, jeżeli chodzi o kości i również tutaj bardzo dobrze wpływa na odporność. Zawiera również witaminę E, witaminy z grupy B. Jarmuż tutaj nie przeszkadza, można jak najbardziej hodować, nie przeszkadza mu nasz klimat, można go hodować i na parapecie, i można hodować go w ogródku. Również jak najbardziej można go kupić w sklepie, możemy go nabyć w bardzo wielu miejscach. Praktycznie w każdym markecie, w każdym warzywniaku. No i teraz zastanówmy się, jak jeść jarmuż. Jarmuż możemy jeść zarówno i na surowo, jak i możemy go spożywać po obróbce cieplnej. Ja natomiast bardzo polecam na surowo, jest przepyszny w koktajlach, możemy go zblendować czy z jabłkiem, czy z gruszką. Bardzo smaczny jest, na przykład możemy go również pokropić sokiem z cytryny i oliwą i po prostu zjeść w formie sałatki. Bardzo fajnie się sprawdza również z prażonymi pestkami słonecznika. Możemy robić również chipsy z jarmuszu. Generalnie możemy ich również zrobić z niego pesto. Także zamiast bazylii z naszego poczciwego jarmuszu możemy zrobić pesto. Kolejnym takim naszym superfood, dosyć mocno niedocenianym, chociaż chyba też już troszeczkę bardziej odkopanym spod kurzu, jest siemię lniane. Tak, siemię lniane jest naprawdę wyjątkowe dla naszego zdrowia. Jest to bardzo bogate źródło nienasyconych kwasów tłuszczowych. Śmiało zasadniczo może konkurować siemię lniane z tutaj bardzo rozpowszechnionymi nasionami chia, które są bardzo modne. Zawarte są w nim kwasy ALA, które obniżają nam poziom cholesterolu i trójglicerydów we krwi. Także naprawdę jest to dosyć istotne, jeżeli mamy jakieś problemy z serduszkiem, czy tudzież właśnie zbyt wysokim cholesterolem, także warto spożywać tutaj siemię lniane.
Siemię lniane bardzo dobroczynnie wpływa również na pracę jelit, przeciwdziała nowotworom, chorobom serca, no niweluje nam również tutaj stany zapalne. Nasiona lnu również bardzo fajnie obniżają poziom cholesterolu i tak jak wspomniałam, oraz cukru we krwi u osób, które mają problem z cukrzycą typu drugiego. Siemię lniane dostarcza również sporo wapnia, także jeżeli na przykład nie możemy jeść produktów mlecznych z powodu na przykład jakiejś tolerancji, to śmiało możemy tutaj sobie jak najwięcej jeść siemienia lnianego, na przykład w formie kiślu. W jaki sposób inny możemy spożywać siemię lniane? No, by przyswoić jak największą ilość tych właśnie tych kwasów tłuszczowych, które dla naszego zdrowia są takie niezwykle korzystne, powinniśmy siemię lniane zmielić. Nie kupujmy już gotowo mielonego siemienia lnianego, ponieważ ono niestety nam troszeczkę jełczeje, dlatego zmielimy je tuż przed spożyciem. Takie zmielone możemy na przykład dodać do koktajli, sałatek, zup, wypieków, bardzo fajną panierkę możemy również z tego zrobić. Ale możemy spożywać również całe nasiona, na przykład z płatkami śniadaniowymi, możemy dodać do owsianki, chleba. No a jeżeli zalejemy wrzątkiem i zmiksujemy z owocami, możemy mieć bardzo fajny kisiel. Takim kolejnym naszym superfoods, czyli super jedzeniem, które teraz właśnie mamy tego dobrodziejstwo pod dostatkiem, są orzechy włoskie. Orzechy włoskie są najlepsze pod względem wartości odżywczych. Mają najwięcej kwasów omega-3 i tutaj wystarczy, że zjemy zaledwie 3 sztuki, by pokryć dzienne zapotrzebowanie na te kwasy. Są bardzo bogate w błonnik, kwas foliowy, magnez, fosfor. Oczywiście, tak jak inne superfoods, dostarczają mnóstwo antyoksydantów, między innymi selenu, polifenoli, witaminy E. Bardzo tutaj pozytywnie wpływają na stan skóry. W porównaniu z innymi orzechami wykazują też najwyższą właśnie zdolność antyutleniającą, chroniącą na przykład też również przed zakrzepami. Także jeżeli ktoś ma problem z zbyt, zbyt gęstą krwią, tutaj ryzyko zakrzepicy, to jak najbardziej również może spożywać orzechy włoskie. Orzechy włoskie mają, no, tak jak wiadomo, dosyć wysoką zawartość tłuszczu i dosyć wysoką kaloryczność, dlatego też wystarczy, że sobie podjemy na przykład 3 orzechy włoskie, nie przesadzajmy z ich ilością, jak najbardziej dziennie to wystarczy 3 orzechy włoskie, na przykład na śniadanie, czy do jakiejś owsianki możemy dodać, czy jako przekąska. I tutaj bardzo fajnie uzupełnimy te wszystkie właściwości tego, czego potrzebujemy. No, zawierają również bardzo fajną kombinację błonnika, białka, tłuszczu, dzięki czemu też dobrze zmniejszają apetyt. Fajnie się sprawdzą jako po prostu taka przegryzka. No, orzechy włoskie możemy jeść po prostu zwykle tak Wyłuskać i jemy sobie po prostu takie <laughs> same. Ale możemy również je dodać na przykład do jakichś płatków, owsianki, sałatki. A możemy również zrobić pesto, na przykład z jarmuszem i orzechami włoskimi. Sprawdzają się też jako taka fajna przekąska, jeżeli na przykład wrzucimy je sobie do torebki czy do kieszonki, jako po prostu drugie śniadanie. Takim też produktem bardzo fajnym w naszej tradycyjnej kuchni jest miód i inne produkty pszczele, takie jak na przykład pierzga i propolis. Są to produkty o naprawdę niezwykłych właściwościach odżywczych. Są bardzo bogate w minerały, probiotyki, inne substancje o działaniu również antybakteryjnym, antywirusowym, przeciwgrzybiczym. No i tutaj pyłek na przykład kwiatowy, czyli tak zwana pierzga, ten właśnie, który zbierają pszczoły, jest bardzo bogatym źródłem łatwo przyswajalnego białka. Dostarcza wszystkich niezbędnych aminokwasów. No, zawiera również witaminy z grupy B, C, E. Propolis znany jest z tego, że wzmacnia odporność, działa jak taki naturalny antybiotyk. Jakiś miód? No przede wszystkim pamiętajmy o tym, że miodu nie gotujemy, nie podgrzewamy. W wysokiej temperaturze traci swoje dobroczynne właściwości i aby ich po prostu jak przyswoić jak najwięcej, na przykład warto wieczorem rozpuścić sobie łyżeczkę miodu w szklance zimnej wody i rano, żeby to postało nam przez całą noc, dodaj po prostu cytryny do tego i to właśnie pijemy. Pierzgę samą możemy spożywać na przykład z jogurtem, albo możemy również samą, tak na łyżeczce. Możemy dodawać do koktajli. Też jesiennym superfoodem, tutaj krążymy wszystko wokół jesieni, jest żurawina. To, co znamy tutaj nam właśnie z Wigilii, z dodatków do ciast, z dżemów, z mięsa. Żurawina również ma bardzo bogate właściwości, silne właściwości przeciwbakteryjne. Skutecznie zwalcza na przykład choroby układu moczowego, pokarmowego, tutaj jakieś stany zapalne dziąseł. W tych owocach są bardzo dużo zawarte substancje, które niszczą bakterie. Zapobiegają ich przyleganiu do ścianek na przykład żołądka, zębów czy dziąseł. I dlatego są bardzo wskazane na przykład dla osób, które mają problemy z wrzodami żołądka. Tutaj eliminują na przykład bakterię Helicobacter pylori, która właśnie uważana jest za główną przyczynę wrzodów żołądka, ale również sok z żurawiny, a także świeże owoce możemy włączyć do jadłospisu no nie tylko leczniczo stricte, ale również profilaktycznie, ponieważ żurawina to również źródło przeciwutleniaczy, zawiera również witaminę C, beta-karoten, tutaj, tak jak wspomnieliśmy, polifenole, flawonoidy. Kwas elagowy zawarty w żurawinie może powodować destrukcję komórek nowotworowych, także warto go tutaj jako profilaktykę jak najwięcej jeść. Jak możemy spożywać żurawinę? No przede wszystkim tutaj teraz w sezonie możemy kupić świeżą żurawinę, a przez cały rok jak najbardziej suszoną, którą możemy podjadać jako przekąskę. Warto te owoce na przykład dodawać do koktajli.
Suszone można dodać do owsianki, wypieku, wszelkiego rodzaju sałatek. Możemy również dodawać żurawinę do mięs, możemy wypić sok z żurawiny. Także tutaj tych sposobów jest mnóstwo i zasadniczo ogranicza nas tylko fantazja, w jaki sposób chcemy ją zjeść. Kolejnym tutaj superfoods, o którym bym chciała opowiedzieć, jest kasza jaglana. Tak, kasza jaglana, proso, z którego powstaje kasza jaglana. Być może dzisiaj już troszeczkę zapomniana, niemniej jednak jest bardzo, bardzo zdrowa dla naszego organizmu, bo przede wszystkim jest zasadotwórcza. Tak, proso jest to nieliczny produkt zbożowy o właściwościach zasadotwórczych. Ta cecha jest właśnie bardzo korzystna dla organizmu, ponieważ przeciętna dieta, no niestety, w dużej mierze obfituje w kwasotwórcze produkty, takie jak mięso, nabiał czy cukier, a kasza jaglana z kolei działa zasadotwórczo. I kasza jaglana bogata jest w beta-karoten, witaminy z grupy B, żelazo, zawiera dużo krzemu, także bardzo ładnie tutaj wpływa nam dla zdrowej skóry, włosów, paznokci, a także zapobiega zmianom miażdżycowym. No, dostarcza białka, węglowodanów złożonych. Kasza ta nie zawiera glutenu, także jeżeli osoby mają nietolerancję na gluten, także też spokojnie możemy ją jeść. No jak możemy jeść kaszę jaglaną? No kaszę jaglaną zasadniczo możemy dodawać po prostu jako dodatek, to jak na przykład zamiast klasycznych ziemniaków czy ryżu. Jemy sobie kaszę jaglaną, ale możemy zrobić z nią na przykład, ugotować sobie na mleku i zjeść z jagodami czy z jakimiś owocami sezonowymi. Możemy upiec z jabłkami, cynamonem, możemy zblendować z owocami, na przykład z bananami, kakao. Wtedy tutaj będziemy mieli taki pyszny budyń. Tutaj ostatnim takim superfood, o którym chciałam opowiedzieć, jest natka pietruszki. Tak. Wydaje się, że natka pietruszki, takie zwykłe zielsko, ale naprawdę ma fantastyczne właściwości. Oprócz tego, że <laughs> tutaj stanowi taką ozdobę potraw, no to jednak zdecydowanie powinniśmy nie tylko ograniczać się do ozdoby, ale również ją spożywać, ponieważ już jedna łyżka natki pietruszki zaspokaja dzienne zapotrzebowanie na witaminę C, która nie tylko wzmacnia odporność, ale również poprawia wchłanianie żelaza, którego właśnie natka pietruszki również obfituje. Dlatego, że jeżeli borykamy się na przykład z jakimś niestety niedomiarem żelaza, no to jak najbardziej albo borykający się z anemią, no tutaj natka pietruszki jest bardzo wskazana. Zawiera też sporo beta-karotenu, witamin z grupy B, wapnia, witaminy K, kwasu, kwasu foliowego, również oczywiście błonniku, no i ma bardzo silne działanie antyoksydacyjne. No i tutaj w jaki sposób możemy przemycić natkę pietruszki do naszego talerza. No oczywiście włączyć ją jako dodatek. Możemy ją dodawać do wszelkiego rodzaju sałatek, możemy przyprawiać nią kanapki, dodawać do zup, ale również możemy na przykład stworzyć pesto, do którego na przykład możemy dodać orzechy włoskie, które później możemy zjeść z makaronią, czy na kanapkach. No możemy również zrobić z niej zdrowy koktajl, jeżeli zblendujemy natkę pietruszki na przykład z bananem, pomarańczą i odrobiną wody, albo na przykład z mlekiem roślinnym czy zwykłym. Możemy również zrobić sobie taki sos z jogurtu i pietruszki. Także tutaj na naprawdę mnóstwo sposobów możemy ją spożywać. A naprawdę jest bardzo, bardzo zdrowa, także warto spożywać nasze polskie superfood.